Moi kochani, kiedy byłem małym dzieckiem, to z wielką niecierpliwością zawsze czekałem na rekolekcje parafialne, bo byłem ciekaw osoby rekolekcjonisty. Kto to będzie, to na pewno będzie to ktoś ciekawy, coś ciekawego opowie, jakąś anegdotę, historię. I od małego, kiedy siedziałem tutaj w ławce jako dziecko, później jako ministrant w dużych ławkach, później jako organista na chórze, zawsze z wielką niecierpliwością czekałem czasu rekolekcji, bo przyjedzie nowy ksiądz, inaczej coś powie, może jakąś nową myśl zaczerpnę dla siebie. A dzisiaj przychodzi mi samemu stanąć w roli księdza rekolekcjonisty i muszę przyznać, że było to jedno z moich marzeń w seminarium, żeby móc głosić rekolekcje. Jestem niezwykle wdzięczny Panu Bogu i także księdzu proboszczowi, że mnie zaprosił, że swoje pierwsze rekolekcje parafialne głoszę w swojej rodzinnej parafii w Goszczanowie i myślę, że jest to wielki dar od Pana Boga. Rekolekcje już dane mi było głosić na pielgrzymkach, w różnych wspólnotach, ale takie parafialne to są moje pierwsze. Więc jeżeli coś będzie trochę nie tak, to wybaczcie. No, trudne są początki. Przywilejem rekolekcjonisty jest to, że na czas rekolekcji może sobie wybrać różne fragmenty Ewangelii, które niekoniecznie są przypisane do dnia, dlatego wybaczcie, że się nie pochylę dzisiaj nad Ewangelią, która jest przeznaczona na dzisiejszą niedzielę, ale wybrałem inne fragmenty, ponieważ chcę, żeby tematem naszych rekolekcji były słowa Pana Jezusa z Ewangelii Świętego Jana: Zburzcie tę świątynię. I oczywiście nie chodzi mi o nasz piękny kościół parafialny, bo Pan Jezus także nie mówił o świątyni jerozolimskiej. Może wsłuchajmy się w ten krótki fragment. Uczniowie Jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom Twój pochłonie mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do Niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: Zburzcie tę świątynię, a ja w 3 dni wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do Niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a Ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni? On zaś mówił o świątyni swojego ciała. 3 dni. Dokładnie tyle będą trwały nasze parafialne rekolekcje i w 3 dni będę próbował wznieść na nowo świątynię naszej codzienności. Ale żeby coś zbudować, to najpierw trzeba zawalić to, co jest jakimś fałszem, jakąś iluzją i jakimś kłamstwem.
I chciałbym na początku właśnie może, żeby naszym rekolekcjom towarzyszyło takie pytanie. Jakie jest moje życie? Udane czy udawane? Jedna literka, ale robi różnicę. Udane czy udawane? I w tym kontekście zadajmy sobie kolejne pytanie. Czy twoje życie jest ruiną? Jest katastrofą jakąś? Może nie cała, ale przynajmniej w jakimś aspekcie. Czy jest coś, co uważasz za totalną porażkę w swoim życiu? Totalną klęskę? A jeśli tak, to z jakiego powodu? Co jest tego przyczyną? Ale żeby nie było tak pesymistycznie, to odwróćmy też pytanie. Jaki jest najszczęśliwszy dzień Twojego życia? I dlaczego to nie jest dzisiaj? Co sprawia, że jakiś dzień jest najszczęśliwszy? Co musiałoby się wydarzyć dzisiaj, żebym ten dzień uznał za najszczęśliwszy w moim życiu? Człowiek, który żyje w Bogu, każdy dzień swojego życia uznaje za najszczęśliwszy, bo jest w nim obecny Bóg. I nawet jeżeli w tym dniu wydarzy się jakiś dramat, coś bardzo złego, to on i tak będzie szczęśliwy, bo jest w nim obecny Bóg. Kiedy patrzymy na życie Pana Jezusa, na Jego publiczną działalność, to widzimy, że Pan Jezus miał takie różne momenty swojej działalności. Miał momenty, kiedy był sam, ale miał momenty właśnie takie najlepsze, największe, kiedy wokół Niego gromadziły się tłumy, kiedy chcieli Go ogłosić królem, Mesjaszem, wyzwolicielem, kiedy nawet Piotr wyznaje wiarę w Niego, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Jest na fali Jezus, byśmy powiedzieli. I właśnie w tym momencie, kiedy Jezus jest w największej sławie, wszystko się układa, jest wspaniale, to Jezus mówi o tym, że będzie odrzucony, że będzie ukrzyżowany, że będzie cierpiał. I nikt nie chce go słuchać. Piotr mówi: Panie, niech nigdy to na Ciebie nie przyjdzie. Co Ty gadasz? Jest dobrze, jesteśmy na fali. Wyzwolimy Izrael z niewoli rzymskiej. A Jezus nie, twardo mówi: będę musiał być odrzucony, będę musiał być sam, będę musiał dźwigać krzyż. Bardzo ciekawe, że w momencie ukrzyżowania Pana Jezusa, kiedy tak po ludzku myśląc, Jezus odniósł największą klęskę, bo wszyscy Go zostawili, te tłumy się rozproszyły, uczniowie pouciekali jak szczury ze strachu.
To właśnie w tym momencie, po ludzku myśląc, kiedy Jezus odnosi największą klęskę, to jest to największe zwycięstwo. Jest to najważniejsze wydarzenie w dziejach świata. Bo od tego momentu, od momentu śmierci Jezusa i Jego zmartwychwstania, zaczyna budować się nowe życie. Zaczyna powstawać nowa jakość życia. Otwiera się dla nas wszystkich ludzi niebo. Jezus na fundamencie tej ruiny swojego ziemskiego życia wznosi gmach swojego pięknego życia w chwale, w pełnej łączności ze swoim Ojcem w niebie. Jest takie powiedzenie, my czasem mówimy, życie mi się zawaliło. Albo słyszeliśmy przynajmniej, jak ktoś tak powiedział, życie mi się zawaliło, bo mąż umarł, ojciec, bo straciłem pracę, bo straciłem dach nad głową w wyniku jakiejś nawałnicy, bo przyszła wojna. Życie mi się zawaliło. Warto zwrócić uwagę, że my mamy życie jako ludzie i możemy je stracić, a Jezus jest życiem. Jezus mówi o sobie, ja jestem drogą, prawdą i życiem. I to jest fundamentalna różnica, że takie budowanie na nowo swojego życia, życia, które się na pewno nie zawali, które będzie wspaniałe, szczęśliwe, jest możliwe tylko w Bogu, bo On jest życiem, a my mamy życie. To, co może się rozpaść w naszym życiu i to, co może się zawalić, to tylko to, co jest iluzją i kłamstwem. Bo Jezus oprócz tego, że mówi o sobie, że jest życiem, to jest także prawdą. Mówimy, że kłamstwo ma krótkie nogi. A my lubimy budować swoje życie na kłamstwie, na jakiejś iluzji. Lubimy sobie wmawiać rzeczywistość, która nie istnieje. Tylko po to, aby udawać szczęśliwych, aby udawać kogoś, kim nie jestem. Bo wtedy stwierdzamy, że tak łatwiej się żyje. Ale tak się nie da żyć. Bo kiedy udaje nam się udawanie, to nie udaje nam się życie. To jest taki paradoks. Kiedy udaje nam się udawanie i wokół wszyscy wierzą w to nasze udawanie, to życie nam totalnie nie wychodzi. I w pewnym momencie tego udawania mówimy dość. Ja znam taką rodzinę, gdzie ojciec był alkoholikiem i wracał, bił swoją żonę, bił swoje dzieci, a rano żona robiła mu wspaniałe śniadanie. I te dzieci się tak wkurzały na tą matkę. Czemu ty to robisz? Zobacz, jak on nas traktuje. A ona, dajcie spokój, tak będzie lepiej. Nie wracajmy do tego tematu. Może kiedyś się zmieni. Udawanie, że wszystko jest w porządku. Ale z rzeczywistością w pewnym momencie trzeba się skonfrontować. Bo im dłużej dusimy w sobie jakieś kłamstwo, jakąś iluzję, to zaczynamy być jak wulkan. Zaczyna w nas się wszystko gotować i w pewnym momencie wybuchniemy.
I w pewnym momencie mówimy, nie mogę już dłużej udawać, już dłużej nie da się tak żyć. I to właśnie w tym momencie, w momencie, kiedy człowiek już nie jest w stanie udawać, rozpadają się małżeństwa, rodziny, rodzice od swoich dzieci dowiadują się straszliwych prawd, szefowie zwalniają wtedy pracowników, a księża zrzucają sutanny, bo dłużej tak się już nie da żyć. Czasem jest właśnie tak, że żyjemy w kłamstwach, bo tak jest łatwiej i wtedy nasze życie zaczyna być udawane. I udajemy, że nam nie przeszkadza, że mąż codziennie pije. Udajemy, że nam nie przeszkadza, że dzieci do kościoła nie chodzą, że się nie modlą. Udajemy szczęśliwych, radosnych, a wewnątrz nas otwiera się piekło. Wszystko buzuje. A czasem nawet udajemy my, ludzie Kościoła, że Boga nie ma. Bo też tak jest wygodniej. Bo wtedy można zjeść mięsko w piątek, bo grill u znajomych i przecież można się fajnie zabawić. Wtedy można stosować antykoncepcję, bo przecież Pan Bóg się nie obrazi. Ale każdy, kto czyta sumiennie całe Pismo Święte, Stary Testament, to jak przejrzymy karty Starego Testamentu, to musimy dojść do wniosku, no, że Pan Bóg czasem obrazi się. I czasem Pan Bóg ukarze człowieka. I czasem karą za nieposłuszność jest 430 lat niewoli w Egipcie dla Izraelitów. Czasem Pan Bóg się obrazi. My mamy obraz Pana Boga miłosiernego i bardzo dobrze, bo Bóg jest miłosierny, ale nie jest głupi. Nie jest głupim pijanym tatusiem, któremu można wmówić rzeczywistość, która nie istnieje. Bóg jest mądry i Bóg nie da się obrażać. Bóg jest cierpliwy i czeka, aż się nawrócimy, ale w pewnym momencie, kiedy zawodzi cierpliwość, to musi przyjść silna ręka, ojcowska ręka. Nie po to, aby poniżyć człowieka, ale po to, żeby przywrócić go na właściwe tory. I wtedy kara od Boga jest wręcz niezbędna. A czasem jest też tak, że my udajemy przed Panem Bogiem wiarę i grzecznie odmawiamy paciorki, żeby nikt się do nas nie przyczepił, z Panem Bogiem na czele. Grzecznie składamy rączki, a wewnątrz nas milion pytań do Pana Boga. Dlaczego Mu ich nie zadasz? Dlaczego nie poszukasz prawdy? Tylko udajesz ciągle. Udajesz, że ci w Kościele nic nie przeszkadza. Udajesz, że wszystko rozumiesz z Pisma Świętego. Po co udawać? Muszę przyznać, ja bardzo lubię słuchać audycji Wojciecha Cejrowskiego, ponieważ w tych audycjach, jak on czegoś nie rozumie, nie rozumie jakiegoś słowa, to on na antenie nie boi się powiedzieć: panie redaktorze, nie rozumiem tego słowa. Proszę powiedzieć to inaczej. Nie znam takiego słowa. To jest jedyny redaktor, z jakim się spotkałem, który potrafi na antenie przed całą Polską coś takiego powiedzieć. Nie udaje mądrego, nie szuka jakichś słów, których sam nie rozumie.
Proszę powtórzyć. Proszę inaczej zadać pytanie. Musimy pamiętać, że prawda najbardziej boli tych, którzy umiłowali życie w kłamstwie. Człowiek, który już buduje swoje życie na kłamstwie, który usłyszy wtedy prawdę, to wojna gotowa. Z takim człowiekiem nie da się rozmawiać. Najmniejsze słówko, od razu wielki konflikt rodzinny, społeczny. Bo prawda tak rani go. On tak zasiąknął człowiek w kłamstwie, że każde słowo prawdy otwiera w nim takie przestrzenie nienawiści, że on nie wie, co z tym zrobić, dlatego reaguje agresywnie. Ale każdy, kto szuka prawdy w swoim życiu, to czuje i wie, że prawda nadaje sens. Prawda jest sensem, bo Bóg jest sensem. Skoro Bóg mówi o sobie, że jest prawdą i życiem, więc Bóg jest sensem. Czasem jest tak, że jak jest jakaś sytuacja i usłyszymy wszystkie aspekty tej sytuacji, to mówimy, no teraz to ma sens, bo wszystko już rozumiem. Poznałem wszystkie tajemne rzeczy. Teraz to ma sens, bo prawda jest sensem. Jak jest wszystko poukładane, to tak, prawda ma sens. Ale musimy też pamiętać inną rzecz, że prawdą można zabić człowieka. Jeżeli w prawdzie nie ma miłości, to prawda zabije drugiego człowieka. My komuś mówimy prawdę nie po to, żeby go poniżyć, nie po to, żeby mu zniszczyć życie. Jeżeli taki jest twój motyw mówienia prawdy, to nie mów nic. Moim motywem mówienia prawdy ma być to, że ja kogoś kocham. Mówię ci to, bo cię kocham. Mówię ci prawdę, bo cię kocham i chcę dla ciebie jak najlepiej. I czasem miłością będzie to, że ja nic nie powiem, a czasem miłością będzie to, że ja będę musiał komuś powiedzieć bardzo trudną prawdę. Ale prawda bez miłości jest zabójstwem i musimy bardzo mocno o tym pamiętać, posługując się prawdą. Moi kochani, myślę, że na dzisiaj tyle wystarczy. Zachęcam do udziału w kolejnych dniach rekolekcji, gdzie będę jakby kontynuował ten temat. Będę mówił, jak wypalić w sobie to, co jest kłamstwem, iluzją i w trzecim dniu rekolekcji, jak spróbować zacząć od nowa wznosić gmach swojego życia zbudowany na prawdzie, miłości i życiu, które jest w Bogu. Amen.